Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski.
Powiatowe Święto Dnia Edukacji Narodowej odbyło się w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Dębicy. Gości powitała Ludmiła Stelmach-Kołodziej, dyrektor placówki, i życzyła wszystkim nauczycielom spełnienia w swoim zawodzie.
Życzę radości, żeby praca z młodzieżą dawała nam radość, a nie była tylko przykrym obowiązkiem, żebyśmy mieli pomysły, entuzjazm do dalszej pracy. No i oczywiście, żebyśmy byli doceniani, bo nie zawsze jesteśmy doceniani w środowisku. Żeby właśnie taką największą nagrodą to jest wdzięczność rodziców, uczniów. To jest nagroda dla nas i żebyśmy taką właśnie zasłużyli na taką nagrodę.
Starosta Piotr Chęciek przypomniał, że w tym roku obchodzimy dwieście pięćdziesiątą rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej.
czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku została przyjęta ustawa o kom-, powołaniu Komisji Edukacji Narodowej. E, myślę, że jedna z pierwszych tego typu, e, pierwsza tego typu, jedna z pierwszych tego typu regulacji w Europie tamtych czasów. Szkoły jezuickie, e, ostatecznie zamknięte, przekształcone dzięki między innymi tej właśnie ustawie w nauczanie powszechne. Wprowadzenie niedługo potem dzięki właśnie Komisji Języka Polskiego jako języka, który został nau-, nauczany w szkołach powszechnych.
W tym roku dwudziestu sześciu nauczycieli odebrało nagrodę organu prowadzącego, czyli starosty.
Bardzo jestem dumny z nauczycieli naszych dębickich szkół, oczywiście średnich, tu w tym wypadku, bo będziemy się spotykać z nauczycielami szkół średnich, ale również szkół podstawowych i wszystkich szkół, które funkcjonują w powiecie dębickim. E, trudny zawód, e, coraz trudniejszy. Wspaniała młodzież oczywiście, e, inteligentna, mądra, oczytana. E, niemniej jednak coraz trudniej, e, ją wychowywać w tych czasach trudnych, a taka jest też rola szkoły. Nie tylko uczyć, ale być może nawet przede wszystkim wychowywać. I ten trud w związku z tym jest coraz większy i bardzo wszystkim nauczycielom dziękuję, gratuluję.
Dwóch nauczycieli z powiatu dębickiego otrzymało nagrodę ministra edukacji narodowej, a trzech nagrodę kuratora oświaty. Wśród nich Jarosław Urbański, nauczyciel informatyki w pierwszym L O w Dębicy.
Jestem dumny z tej nagrody. Pracuję w naszym pierwszym liceum od początku mojej kariery zawodowej.
I bardzo się cieszę, że, że na taki, powiedzmy, mój jubileusz otrzymałem nagrodę kuratora rzeszowskiego. Pracujemy z młodzieżą no już tyle lat. Wszystkie ich sukcesy, te małe i te duże, nas bardzo cieszą. Chcielibyśmy, żeby było ich jak najwięcej, ale te małe, z którymi się spotykamy codziennie, których może nie widać, też nas wszystkich nauczycieli no, bardzo cieszą.
Gratulacje i życzenia pedagogom złożyli także Adam Pieniążek, wicestarosta powiatu dębickiego, oraz Anna Wilczyńska, dyrektor Wydziału Oświaty Starostwa Powiatowego w Dębicy.
Chcemy podziękować wszystkim nauczycielom za ich ciężką pracę, za to, że czasami są niedoceniani, czasami jakieś dziwne rzeczy w opinii obiegowej krążą na temat nauczycieli. Natomiast ja chciałbym wszystkim osobiście podziękować za ciężką pracę i za to, że pomagają wychowywać młode pokolenia, za to, że w tej części edukacyjnej jest również ta część właśnie wychowawcza i wielu rodziców jest wyręczana przez wielu nauczycieli, za to im bardzo dziękuję.
I sobie, i koleżankom, i kolegom po fachu, bo nauczycielem zawsze się jest, jeżeli się już zostało. Życzę tak jak każdemu zdrowia i pokoju przede wszystkim. Natomiast tak ściśle już naszej branży życzę kreatywności, bo bez tej kreatywności nie ma pasji. I tej pasji tak na co dzień, bo tą pasję łatwo zgubić i trudno potem odnaleźć. Natomiast jest to bardzo ważne, żeby ten zawód wykonywać z pełnym zaangażowaniem.
Uroczystości uświetniła część artystyczna przygotowana przez młodzież pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Dębicy. Podczas miejskich obchodów Dnia Edukacji Narodowej w Domu Kultury Śnieżka spotkali się nauczyciele szkół i przedszkoli miejskich. Z rąk władz miasta odebrali wyróżnienia, nagrody, awanse zawodowe i gratulacje. Zarówno Mariusz Szewczyk, burmistrz Dębicy, jak i jego zastępca Maciej Małozięć gratulowali pedagogom dużych osiągnięć dydaktycznych, dzięki którym uczniowie z dębickich szkół plasują się na najwyższych miejscach w województwie w konkursach kuratoryjnych. Dwunastu nauczycieli zostało wyróżnionych nagrodą burmistrza.
Tak doceniłem, jest wyróżnionych dwanaście osób. Jest to nagroda za ciężką pracę. To, że nasza praca, praca naszych nauczycieli jest widoczna w województwie, to jest duma dla miasta. Jesteśmy miastem, który konkuruje z dużymi ośrodkami w województwie, gdzie nasza oświata jest w lepszym, można powiedzieć, stanie i przez to Te miejsca zajmowane przez naszych uczniów świadczą o tym, że takie nagrody się należą. Z całego serca za to, z tego miejsca wszystkim nauczycielom dziękuję.
Dziś pełnienie funkcji nauczyciela nie jest sprawą prostą, dlatego wielkie słowa uznania należą się wszystkim osobom, które pracują nad wychowaniem, nad kształceniem, nad procesem dydaktycznym, bo tak jak mówię, no, ten proces dzisiaj jest skomplikowany z wielu stron. Raz, trzeba się nieustannie szkolić, podnosić sobie samemu też poprzeczkę. Z drugiej strony presja ze strony rodziców, no i, i też coraz trudniejsza młodzież. Dlatego chcemy podziękować dzisiaj wszystkim osobom zaangażowanym w nauczanie, wyrazić słowa wielkiego uznania, a także słowa uznania dla tych, którzy tworzą nasze środowisko oświatowe. Środowisko, które tutaj możemy powiedzieć, że jesteśmy wysoko oceniani w skali województwa, dlatego cieszymy się, że nasza oświata stoi bardzo wysoko. To zasługa nauczycieli, którym dzisiaj chcemy bardzo serdecznie podziękować.
Wśród wyróżnionych nauczycieli nagrodą burmistrza była Anna Trębacz-Główka, nauczycielka języka niemieckiego i języka angielskiego w szkole podstawowej numer dwa w Dębicy.
Bardzo się cieszę. Czuję ogromną satysfakcję, że znalazłam się w tak zaszczytnym gronie wyróżnionych osób. No myślę, że jest to na pewno bardzo miłe, bo kocham swoją pracę, kocham to, co robię. No, lubię dzieci, lubię młodzież, także jestem bardzo zadowolona i szczęśliwa.
Czego życzy sobie Pani i innym koleżankom po fachu, kolegom z okazji Dnia Edukacji Narodowej?
Przede wszystkim życzę dużo zdrowia, to jest chyba najważniejsze. A poza tym myślę, że takiego, takiej satysfakcji, żebyśmy byli zadowoleni, żebyśmy czuli po prostu taką radość, kiedy idziemy do pracy, nie traktowali tego jako przykry obowiązek, zarabianie pieniędzy, ale po prostu jako taką naszą pasję i samorealizację.
W czasie uroczystości nauczyciele odebrali również nagrody Podkarpackiego Kuratora Oświaty, medale Komisji Edukacji Narodowej. Anna Szczepanik, dyrektor Miejskiego Przedszkola numer jeden, otrzymała nagrodę Nauczyciel wychowujący do wartości przyznaną od Podkarpackiego Kuratora Oświaty.
Zawód nauczyciela był na trzecim miejscu na podium, jeżeli chodzi o moje działanie. W pierwszej kolejności chciałam być prawnikiem, w drugiej kolejności lekarzem, a na końcu nauczycielem. Ale przystępując do egzaminów na studia, wybrałam zawód nauczyciela. Gdybym dzisiaj miała postąpić raz jeszcze i dokonać wyboru, zdecydowanie wybrałabym zawód nauczyciela, ponieważ w tym zawodzie i pełniąc stanowisko, będąc na stanowisku dyrektora placówki, łączę zarówno prawo, Jak i też zdrowie, ponieważ realizuję zadania z edukacji zdrowotnej w ramach Podkarpackiej Sieci Szkół Promujących Zdrowie. Natomiast uważam, że zawód nauczyciela jest jednym z najpiękniejszych, jak nie najpiękniejszym zawodem na świecie, ponieważ daje początek wszystkiemu i wszystkim.
Dla świętujących wystąpiła grupa artystyczna Safo, którą przygotowała do występu Dominika Migoń-Madura. Gerard Ciba drugi raz z rzędu zdobył pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski Służb Mundurowych w kickboxingu. Jest żołnierzem trzydziestego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty w Podkarpackiej Brygadzie Obrony Terytorialnej.
W swojej kategorii wagowej miałem dziesięć, dwanaście, dwanaście osób.
I skoczył pan z iloma walki?
Sześć, sze-, zrobiłem sześć walk, no i wszystkie wygrałem do finału.
Trenuje kickboxing w Centrum Sztuk Walk od siedmiu lat. Wcześniej uprawiał także inne dyscypliny sportowe.
Trenowałem piłkę, pływanie i kickboxing jest jedną z tych cięższych na pewno form.
Gerarda trenuje Krystian Blezień.
Gerard jest ba- bardzo ciężko pracującym zawodnikiem. On e, tak naprawdę, on, je- jeżeli ja mu powiem, że wychodził z sali, to on jeszcze nie wychodzi, on jeszcze idzie na kolejny trening, więc to jest bardzo ciężko pracujący zawodnik. E, no i co? I daje całego siebie wszystko, ale po, po pierwsze trzeba mieć charakter, nie? Charakter do tego, ciężko pracować, nie opuszczać tych treningów, no i cały czas się poświęcać, nie, że nie, że jak przegram, to już kurczę, no niestety mi się nie uda, ale wyciągać wnioski z tych porażek, no i co, iść dalej do przodu, nie?
Gerardowi Cibie i innym trenującym w tym klubie życzymy kolejnych sukcesów.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.